W marcu wraz ze wzrostem wskaźnika zachorowań na koronawirusa rządy poszczególnych państw wprowadziły różnego rodzaju ograniczenia. Zamknięcie granic, blokada poszczególnych obszarów czy obowiązkowe zamknięcie wybranych branż gospodarki. Celem oczywiście było zmniejszenie liczby zachorowań. Należy jednak pamiętać, że część branż gospodarki posiadała inny cel, dodatkowy, utrzymanie ciągłości działania w łańcuchu dostaw, tak aby do, do, każdego, do każdej osoby, do ludności trafiały niezbędne produkty pierwszej potrzeby. Spółki Grupy Raben posiadające plany ciągłości działania, które są regularnie testowane, elastycznie dopasowała się do sytuacji. Dzięki wcześniej opracowanym procedurom, kanałom i sposobom komunikacji w sposób płynny przekazywała na bieżąco informacje o ograniczeniach i o działaniach podejmowanych przez spółki. Musimy pamiętać, że częścią planów ciągłości działania są również sztaby kryzysowe określające pracowników, którzy są niezbędni do zarządzania i postępowania w trakcie kryzysu. Oprócz pracowników należy również zdefiniować ich zastępców na wypadek ewentualnej kwarantanny, zachorowania czy konieczności opieki nad małym dzieckiem. Wśród scenariuszów planów ciągłości działania są takie jak blokada oddziału, niedostępność pracowników, kierowców czy środków transportu. Natomiast epidemia koronawirusa jest sytuacją całkowicie nową, nieprzewidywalną, dla której nie można zastosować istniejących scenariuszy. Należy obserwować rozwijającą się sytuację i wdrażać odpowiednie kroki na bieżąco. Aktualnie z każdym dniem dociera do nas coraz więcej informacji dotyczących luzowania restrykcji i ograniczeń przez poszczególne rządy i powolnym powrocie do tak zwanej normalności. Warto podkreślić tutaj, że posiadanie planów ciągłości działania również może pomóc organizacjom dostosować się do nowej rzeczywistości, ponieważ istotną częścią tych planów są schematy działania powrotu z sytuacji kryzysowej.
Mając na uwadze bezpieczeństwo naszych pracowników, kierowców, wszystkich zaangażowanych w usługi logistyczne, musimy zagwarantować w tej sytuacji, że wdrożone zasady bezpieczeństwa i higieny nadal będą obowiązywać, a być może w niektórych obszarach będą wymagały wzmocnienia. Nie możemy zapomnieć o podstawowych zasadach higieny rąk, utrzymania dystansu, prewencyjnej dezynfekcji pomieszczeń wspólnych w oddziałach, takich jak szatnie, korytarze, toalety czy kantyny. Tak, aby nie doprowadzić do ponownego wzrostu zachorowań, a tym samym ryzyka zatrzymania łańcucha dostaw. Spółki Raben nadal będą wyposażały pracowników, którzy są zaangażowani w pracę z korespondencją i przesyłki, i rozładowywanie i załadowywanie przesyłek w rękawiczki. Płyny do dezynfekcji nadal będą dostępne, a ich, nie, ich używanie nieustannie promowane. Utrzymamy również procedury rozdzielające poszczególne grupy pracowników i współpracowników. Nadal obowiązywać będą trzydziestominutowe przerwy pomiędzy zmianami na magazynie. Natomiast kierowcy będą nadal proszeni o pozostanie w kabinie samochodów w naszych magazynach. Tam, gdzie możliwe, zrezygnowaliśmy z papierowej dokumentacji. Planujemy wprowadzić takie zasady na stałe, jak również poszerzyć zakres tych zmian. Będziemy utrzymywać również procedurę mierzenia temperatury dla wszystkich osób wchodzących i wjeżdżających do naszych oddziałów. Kierując się mottem naszej kultury bezpieczeństwa, działam bezpiecznie, jestem bezpieczny, dbając o bezpieczeństwo naszych pracowników, współpracowników, nadawców, odbiorców przesyłek, dbamy o obsługę naszych klientów, zapewniając nieprzerwaną realizację usług w łańcuchu dostaw.